Szczerze mówiąc, jestem zaskoczona, ale bardziej pozytywnie niż negatywnie. Em, Wiem, że jest bardzo dużo negatywnych opinii gdzieś tam w eterze, ale tak naprawdę ja robię to, co lubię, ja się w tym świetnie czuję, mamy świetną atmosferę na planie. E, Mi się podoba ta praca, ta nowa przygoda i jeśli kto, komuś się to nie podoba, może nie oglądać. I naprawdę nie obchodzi mnie zdanie osób postronnych, tylko najbliższych mi ludzi. A ci mówią, że jest rewelacyjnie, dlatego będę robić to dalej.
A powiedz mi, jak to w ogóle powstaje? Jaki jest proces powstawania tego? Bo zdaje się, że to jest taka nietypowa forma, gdzie w- poniekąd wy partycypujecie w powstawaniu scenariusza, dialogów.
Nie. Dialogów tak, scenariusza nie, scenariusz, czyli skrypt tak naprawdę jest już gdzieś tam z góry określony i napisany dużo wcześniej. Natomiast rzeczywiście my możemy używać swojego języka codziennego, tak? Różnie to wychodzi, <laughs> jak wiadomo, ale też z drugiej strony ym, mając dystans do całej sytuacji i do siebie samych, wiadomo, że nie każdy, nie wiem, używa bardzo elokwentnych słów na co dzień, tym bardziej, nie wiem, z, rozmawiając ze znajomymi czy kłócąc się ze swoim facetem. Dlatego myślę, że trzeba mieć z przymrużeniem oka oglądać ten serial.
Okej, a jeszcze powiedz, kim ty się dobrze dogadujesz na planie?
Z wszystkimi. Naprawdę, to, tam nie ma jakichś mniejszych czy, czy, czy lepszych czy gorszych znajomości. Naprawdę z wszystkimi się rewelacyjnie pracuje. Najwięcej mam do czynienia z Marcelą, z Karoliną, która jest moją e, jakby dziewczyną, e, siostrą mojego faceta, tak? No z Gabronem, siłą rzeczy, który jest moim facetem serialowym. Z Izą, no tak, tak naprawdę wszyscy. I ekipa produkcyjna jest, jest rewelacyjna. No, nie mogę tu powiedzieć, że z kimś jest źle, bo, bo tak nie jest.
A ile do tej pory odcinków powstało?
Praktycznie dziewięć. Został jeden, jeden ostatni odcinek do nakręcenia.
I powiedz, czy z odcinka na odcinek możemy się spodziewać e, tego, że <laughs> będzie coraz lepiej, coraz ciekawiej? Jak ty to oceniasz?
Moim zdaniem tak, ze względu przede wszystkim na to, że ja po samej sobie, nie chcę oceniać innych, ale po samej sobie widzę um, duże zmiany i um, lepiej czuję się przed kamerą, to po pierwsze. Po drugie, bardziej zaczęliśmy wszyscy zwracać uwagę na to, jak odgrywamy tę rolę. E, Reżyser nam bardzo pomaga, pomaga, żebyśmy się rozwijali, a nie stali w miejscu, co też jest pomocne. Więc myślę, że od strony jak i naszej gry aktorskiej, powiedzmy, od, od właśnie naszych doboru słów, powinno być coraz lepiej.